Gościem Wiadomości jest dzisiaj Błażej Poboży, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji. Dobry wieczór, panie ministrze. Panie ministrze, i od razu krótkie, konkretne pytanie.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Dlaczego opozycja tak łatwo wpisuje się w grę, którą prowadzą białoruskie służby?
Niestety widać, że dla stu sześćdziesięciu ośmiu posłów opozycji ważniejszy interes to interes polityczny. Nie myślą oni w kategoriach państwowych, a dziś był prawdziwy sprawdzian tego, kto myśli w kategoriach państwowych, a komu bliższy jest krótko wzroczny interes polityczny.
I więcej, proszę państwa, na ten temat już na antenie T V P Info. Ja tylko przypomnę, że w jedynce na specjalne życzenie widzów już teraz hołd dla Krzysztofa Krawczyka z opolskiej sceny, a nasza rozmowa z panem ministrem na antenie T V P Info. Wiemy doskonale, panie ministrze, że stan wyjątkowy lub nadzwyczajny obowiązuje na innych granicach Białorusi z Unią Europejską. Mówię tutaj o granicy z Litwą, mówię o granicy z Łotwą, ale tylko w Polsce stan wyjątkowy wywołuje takie emocje. Jak pan sądzi, dlaczego?
Niestety dlatego, że w Polsce mamy do czynienia z taką, a nie inną opozycją. Ktoś kiedyś nazwał ją opozycją totalną. No i niestety obserwujemy po pierwsze zachowania właściwe tej formule funkcjonowania opo- opozycji, która to opozycja dodatkowo w tym kryzysie totalnie się skompromitowała. Powiem więcej, we wszystkich państwach, które wymienił pan redaktor, stan wyjątkowy obowiązuje na znacznie szerszym terytorium. Nie wzbudza on takich emocji, nie jest on tak wykorzystywany politycznie jak w Polsce. W Polsce wprowadziliśmy stan wyjątkowy na obszarze bezpośrednio przy granicy, trzy kilometry od tej granicy, po to, aby zwiększyć komfort funkcjonowania Straży Granicznej, wspierających Straż Graniczną Policji i wojska. I ta sytuacja wzbudza e, protesty, wzbudza jakieś lamenty e, naszej opozycji. Jest to kompletnie niezrozumiałe, bo sytuacja naprawdę jest wyjątkowa, naprawdę trudna i ta decyzja nie była łatwą decyzją. Ten wniosek, który wyszedł od ministra spraw wewnętrznych i administracji, który wyszedł z naszego ministerstwa, nie był łatwą decyzją, ale no, analiza przeprowadzona przez służby podległe ministrowi Mariuszowi Kamińskiemu no nie pozostawiała wątpliwości, że musimy z takim wnioskiem wystąpić. Cieszę się, że ten wniosek spotkał się z poparciem całego rządu, potem decyzji prezydenta. I mimo wszystko ja jestem zbudowany tym, że tylko stu sześćdziesięciu ośmiu posłów opozycji zagłosowało dziś za wnioskiem Lewicy o odrzucenie obowiązywania stanu wyjątkowego. To jest mimo wszystko dobra informacja, że tylko stu sześćdziesięciu ośmiu.
Panie ministrze, to wyjaśnijmy jeszcze naszym widzom, na czym polega ta wyjątkowa sytuacja, bo niektórzy przedstawiciele opozycji mówią tak, zaraz, zaraz, tutaj chodzi tylko o trzydzieści dwie osoby, Polska nie potrafi sobie z tą sytuacją poradzić i od razu musi wprowadzać stan wyjątkowy. No to o co chodzi z tym stanem wyjątkowym, żeby wszyscy dobrze zrozumieli?
Trzy przesłanki legły u podstaw tej decyzji. Po pierwsze to Ta sztucznie wywołana presja migracyjna na granicy polsko-białoruskiej. Obserwujemy systemowe działania prowadzone od wielu tygodni, polegające na zwożeniu w okolice naszej granicy przez służby białoruskie, przez reżim Łukaszenki migrantów, migrantów ekonomicznych, osób, które pochodzą z różnych części świata. Większość z nich, co bardzo ciekawe, to osoby pochodzące z Iraku, które normalnymi samolotami rejsowymi na trasie Bagdad-Mińsk wylądowały na Białorusi, by później pod osłoną służb białoruskich przedostać się pod granicę, no i wywoływać właśnie tą, tak jak powiedziałem, sztuczną presję migracyjną. Druga przesłanka to oczywiście te już szeroko komentowane manewry z udziałem kilkudziesięciu tysięcy żołnierzy zarówno białoruskich, jak i rosyjskich Zapad dwa tysiące dwudziesty pierwszy, które niebawem się rozpoczną. No i wreszcie trzecia przesłanka, no to to, z czym mieliśmy do czynienia i co w jakiś sposób koresponduje z pytaniem pana redaktora sprzed chwili, czyli no ta postawa wybranych posłów Koalicji Obywatelskiej i Lewicy, niestety niektórych poważnych posłów lewicowych, no, którzy dopuścili się absolutnie haniebnych ataków i próby destabilizacji sytuacji na tym pograniczu. No te występy, te hepenerskie akcje posłów Jońskiego, Szczerby, czy zwłaszcza posła Sterczewskiego, no po pierwsze no kompromitują zarówno ich, jak i formacje polityczne, które za nimi stoją, ale tak naprawdę właśnie w sytuacji sprzęgnięcia tych protestów, tych happeningów, jakie nazwałem, z dwoma wcześniejszymi przesłankami, mogłyby doprowadzić do potężnej tragedii. Pozwolę sobie na taką projekcję, która, proszę sobie wyobrazić, czym mogłaby skutkować, gdyby ten żenujący, zaraz jeszcze powiem, bieg posła Sterczewskiego miał miejsce podczas trwających manewrów Zapad dwa tysiące dwudziesty pierwszy, mógłby być przecież przez naszych sąsiadów odebrany jako, odebrany jako próba przekroczenia granicy. Być może udałoby mu się ją przekroczyć. Wtedy już łatwo o wyobrażenie sobie pewnej tragedii, do której mogłoby dojść. I co wówczas? Kto byłby winny tej sytuacji? Wina byłaby oczywiście po stronie rządu, że oto polski obywatel być może został ciężko ranny, czy, czy coś innego mogłoby się z nim stać.
Ale ci niektórzy, ci niektórzy posłowie opozycji tłumaczą w ten sposób, że dajcie nam przekroczyć granicę, mamy tutaj legitymację poselską, chcemy tę granicę na chwilę przekroczyć i za chwilę wrócić.
Że to jest w ogóle kompromitujące dla, znowu dla tych parlamentarzystów, bo pokazuje, że albo oni no, nie znają przepisów konstytucji, przepisów powszechnie obowiązującego w Polsce prawa. Mogę to dopuścić, chociaż są parlamentarzystami i powinni wiedzieć, z czym wiąże się immunitet, do czego uprawnia, do czego nie legitymacja poselska, albo po prostu są e, no, cynicznymi graczami politycznymi, którzy dla chwili chwały w blasku, w blasku fleszy, no, gotowi są właśnie do narażenia, narażenia bezpieczeństwa państwa polskiego, bezpieczeństwa obywateli, bezpieczeństwa przede wszystkim funkcjonujących przy granicy strażników granicznych. To jest nic innego jak osłabianie potencjału obronnego państwa polskiego. Nasi funkcjonariusze Straży Granicznej, wspomagający ich policjanci wykonują świetną pracę. To, że dziś sytuacja w Polsce wygląda tak, że my skutecznie opieramy się tej nielegalnej migracji, udaremniamy większość tych prób przekroczenia, a na przykład Litwa ma zdecydowanie poważniejszy problem. Co więcej, pomagamy Litwie w rozwiązaniu tego problemu. No, pokazuje, że tu państwo zdało egzamin, służby podległe Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji zdały ten egzamin i no dobrze, że teraz poprzez ten dodatkowe narzędzie, jakim jest stan wyjątkowy, uzyskały większy komfort funkcjonowania, większy komfort działania na bardzo wąskim obszarze, bo powiedzmy, że chodzi tylko o pogranicze trzech kilometrów.
Na Litwie i na Łotwie opozycja doskonale rozumie powagę sytuacji. Niestety inaczej jest w Polsce. Dziennik kropka p l donosi, że NATO obawia się prowokacji podczas ćwiczenia Zapad, podczas manewrów Zapad dwa tysiące dwadzieścia jeden zbłąkanych żołnierzy, którzy mogą, mogą nielegalnie przekroczyć granicę Białorusi z Unią Europejską. Czy te obawy pana zdaniem są uzasadnione?
Raczej nie. To znaczy ja mam wrażenie, że tu właśnie ktoś może opacznie zinterpretował jednak, i to jest krzepiąca informacja, te scenariusze, które mają towarzyszyć manewrom Zapad dwa tysiące dwudziesty pierwszy, bo bowiem część z tych scenariuszy musimy sobie wyobrazić, czy chodzi tu o po prostu odwzorowanie pewnej wyobrażonej sytuacji w określonych realiach, że oto jakieś państwa uczestniczą w próbie obrony przed no właśnie takim dywersyjnym atakiem z zewnątrz, z innego wyobrażonego państwa. Tylko że problem w tym, że jest to osadzone w tych realiach. I znowu, proszę sobie raz jeszcze to powiem, wyobrazić, że my też moglibyśmy być tak ofiarą takiej prowokacji, gdyby na przykład ktoś intencjonalnie lub nieintencjonalnie, kierując się dobrymi motywacjami lub jak najgorszymi, przekroczyłby by taką granicę. Natomiast to rozpoznanie, które, które mamy, no nie wskazuje na ta, takie bezpośrednie niebezpieczeństwo, chyba że właśnie wywołane jakimiś no, czynnikami podobnymi do naszych. Ale no, niestety nasi, albo no stety dla nich mają szczęście nasi sąsiedzi, że tamta opozycja no, w tak trudnej sytuacji, w jakiej dziś jest Europa, w tej ogromnej presji migracyjnej, no, staje na wysokości zadania i zachowuje się przyzwoicie. Powiem mocno i wprost. Część naszych parlamentarzystów w tym kryzysie zachowała się po prostu nieprzyzwoicie.
No ale to było do przewidzenia, panie ministrze, dlatego że pamiętamy przecież posiedzenia Platformy Obywatelskiej, gdzie podczas takiego jednego z posiedzeń no, Grzegorz Schetyna otwarcie mówił o tym, że musimy być opozycją totalną, a więc krytykować absolutnie wszystko, co się pojawi, w tym także i takie propozycje, jak się domyślam. Panie ministrze, niektórzy aktywiści używają takiego sformułowania mm, ziemia niczyja, tak jakby między jednym państwem a drugim był jakiś pas ziemi nienależący do żadnego mhm. kraju. Proszę się do tego odnieść, bo to jest termin, który się dość często pojawia.
Tak, kolejna manipulacja, kolejna bzdura, choćby dziś opublikowane zdjęcia, zresztą bardzo ważne zdjęcia, które opublikowane zostały podczas konferencji prasowej pana premiera Mateusza Morawieckiego, ministra Kamińskiego i komendanta głównego Straży Granicznej generała Tomasza Pragi, które pokazują tą, to zbliżenie między częścią migrantów znajdujących się w tym obozowisku a pogranicznikami Białorusi. Nawet na tych zdjęciach widać, że te słupy graniczne są w odległości praktycznie żadnej. Nie ma czegoś takiego jak pas ziemi niczyjej, jest granica państwowa. Granicy tej strzegą odpowiednio służby graniczne po stronie obydwu państw. To są właśnie mity, albo wynikają one w wariancie takiej pozytywnej interpretacji z niewiedzy, z pewnego braku doświadczenia, albo niestety, i to byłoby zdecydowanie bardziej przygnębiające i niebezpieczne, z jakiejś świadomej manipulacji, której dopuszczają się aktywiści, tak zwani aktywiści, czy sympatyzujący i wspierający ich politycy. Bo powiem szczerze, o ile jeszcze dotyczy to właśnie takich awanturniczych grup w rodzaju no, tych, którzy no, dopuścili się rzeczy haniebnej, jaką było naruszenie instalacji granicznych, do jakich zaliczam ten zbudowa- te zbudowane zasieki, które broniły polskiej granicy. Uważam, że tutaj ta kwalifikacja powinna być znacznie wyższa niż ta, z którą mieliśmy do czynienia na razie i wierzę, że ona będzie wyższa. No to o tyle rzeczą dla mnie niewytłumaczalną jest to, że wtórują im poważni politycy w rodzaju niestety wicemarszałek Senatu czy jednego z ważniejszych posłów Lewicy, bo no, to są jednak politycy poważnego formatu, no bo za takich nie traktuję posła Sterczewskiego, który znalazł się w parlamencie no chyba przypadkiem, jakimś złośliwym żartem liderów Koalicji Obywatelskiej.
No myślę, że wielu obserwowało ten bieg z niebieską siatką. Panie ministrze, padają mocne słowa, zdecydowanie za mocne i zdecydowanie obraźliwe, które nigdy nie powinny się pojawić. Słowa haniebne. Mówię na przykład o słowach Władysława Frasyniuka, który obrażał no, w zasadzie całe Wojsko Polskie, nazywając żołnierzy śmieciarzami.
Słowa haniebne, słowa, które zasługują na potępienie. Znowu możemy tylko ubolewać, że wychodzą one od osób, które no, w walkę o w demokratyczną Polskę były kiedyś bardzo zaangażowane. No nie wiem, co się stało z, z Władysławem Frasyniukiem, ale on nie jest politykiem. Ja mam większy problem z tym, że te słowa są w jakimś sensie akceptowane, afirmowane przez uczestników życia politycznego, Frasyniuk czy Wałęsa są jednak prywatnymi osobami, oczywiście będącymi jednak ważnymi postaciami naszej historii. To są słowa, no, za które no, po pierwsze znowu mam nadzieję, że zostaną czy na drodze cywilnej, chociaż wiem, że tutaj nawet nie, nie będzie takiej potrzeby, bo i komendant Straży Granicznej złożył w tej sprawie według mojej wiedzy zawiadomienie. Powiem tak, funkcjonariuszom Straży Granicznej, żołnierzom polskiej żołnierzom Wojska Polskiego, polskim policjantom, którzy w tej chwili pomagają w zabezpieczeniu polskiej granicy, należy się wielki szacunek i podziękowanie. Ja z tego miejsca, tak jak i robił to dziś minister Mariusz Kamiński, który zresztą był w ten weekend w, w, na terenie przygranicznym, chciałbym bardzo podziękować. Więcej, Polacy im dziękują. Obserwujemy i bardzo dobry odbiór w zarówno ogółu społeczeństwa, jak i, co chyba najważniejsze, odbiór tych mieszkańców terenów przygranicznych, którzy rzeczywiście przyjęli z ulgą ten wzrost, to zwiększenie poczucia bezpieczeństwa, jakie no, dzięki temu stanowi wyjątkowemu, z minimalnymi konsekwencjami dla mieszkańców się pojawiły.
Potwierdzają to sondaże, które publikowaliśmy, pokazywaliśmy na przykład wczoraj w wiadomościach, ale są też apele aktywnych polityków, apele o to, by ujawnić personalia funkcjonariuszy Straży Granicznej. Ba, nawet pracownicy prywatnej dużej stacji telewizyjnej na antenie dwukrotnie żądali ujawnienia personaliów funkcjonariuszy. Chciałbym, żeby się pan do tego odniósł.
Absolutnie niedorzeczny postulat, absurdalny. Widzę tutaj kalkę z tych sytuacji sprzed no, kilku już ładnych miesięcy, kiedy pod, z podobnymi absurdalnymi, niedorzecznymi żądaniami wychodzili czy to niektórzy publicyści, dziennikarze, czy także politycy pod adresem polskich policjantów, którzy również dbali o bezpieczeństwo Polaków podczas no, też wywoływanych przez część środowisk skrajnie lewicowych, lewicowo-liberalnych protestów, które towarzyszyły no, między innymi tej akcji koordynowanej przez Strajk Kobiet czy podobne. No tu mamy do czynienia, ta sytuacja jest jeszcze no, bardziej może oburzająca, no bo to oznaczałoby, że ujawnienie takich personaliów no, no, doprowadziłoby do takiego symbolicznego rozbrojenia, czy właśnie do tego rozszczelnienia naszej, naszej granicy. Funkcjonariusz Straży Granicznej, policjant czy żołnierz stojący na granicy jest reprezentantem państwa polskiego. On nie jest tam prywatną osobą. On tam wykonuje określone rozkazy, wykonuje i wypełnia do końca z narażeniem zdrowia, życia, także rotę przysięgi, na którą wchodząc do tych formacji, którą składał wchodząc do tych formacji. Należy im się wielki szacunek, wielkie podziękowanie, bo to dzięki nim dziś mamy do czynienia z z bezpieczną sytuacją, sytuacją, która jest pod naszą kontrolą i, no i nie mamy tych scenariuszy, z którymi mierzą się nasi sąsiedzi. Co więcej, proszę zwrócić uwagę, to jest najbardziej moim zdaniem niesamowite w tej całej sytuacji tego kryzysu migracyjnego, z którym mamy do czynienia. Dziś cała Europa Zachodnia mówi językiem Prawa i Sprawiedliwości sprzed kilku lat. Kiedy w kilka lat temu przy podobnym kryzysie, przy podobnej presji migracyjnej rząd polski, rząd Węgier potrafiły właściwie zdiagnozować sytuację, właściwie ocenić zagrożenie, komisarze europejscy protestowali, a dziś mówią naszym językiem z tamtych czasów.
Doskonale pamiętamy, doskonale, panie ministrze, pamiętamy to, co działo się właśnie w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy Angela Merkel zapraszała z szeroko otwartymi ramionami, z szeroko otwartymi drzwiami nielegalnych imigrantów do, do całej Unii Europejskiej. Dziś, tak jak pan mówi, zmienili zdanie. To zdanie jest dzisiaj takie samo, jak, jak miała i Polska, i Węgry właśnie w dwa tysiące piętnastym roku, roku. A Donald Tusk, który, który mówił, że Polska, że Polskę będą czekać kary za to, że nie przyjmuje nielegalnych imigrantów, dziś już w tym temacie milczy. Być może najbardziej by chciałby o tych słowach zapomnieć. Bardzo dziękuję. Błażej Poboży, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji, był gościem Wiadomości. Dziękuję, panie ministrze. A już na państwa czeka Michał Rachoń, czyli program Minęła dwudziesta.
Bardzo dziękuję.